Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy materiał lamp w V-Rayu. Żeby to zrobić, musicie pobrać tą scenę. Link do tego pliku jest w opisie. Scena jest bardzo prosta. Składa się nam z trzech ścian, z czterech ścian, stropu nad i stropu pod oraz sceny. Scena 1 i w scenie 1 mamy taki model lampy wymodelowany. Jest to bardzo prosta geometria. Jakbyśmy sobie włączyli ukrytą geometrię, to zobaczymy, że jest to po prostu skorupka wymodelowana z loftem. Ustawiamy sobie scenę 1. Teraz otwieramy sobie ustawienia V-Raya. Na wszelki wypadek sobie resetujemy wszystkie ustawienia, klikamy na zębatkę i klikamy na reset. Możemy sobie zwinąć wszystkie okna, żeby nam te okna nie przeszkadzały. Możemy też ukryć paletę po lewej. Pierwsze, co zrobimy, to włączymy sobie material override i włączymy sobie render interaktywny, żeby zobaczyć, jak się renderuje nasza scena. I widzimy, że mamy nadpisany materiał białym i wszystkie elementy nam się ładnie renderują. Odrobinę jest trochę za ciemno, ale w tym momencie to nie ma znaczenia, wręcz jest przeciwnie dobrze, bo żeby lampy mogły świecić, no to powinno być trochę ciemno w tym pomieszczeniu. Stopujemy ten render, otwieramy sobie zakładkę materiały, tworzymy sobie materiał dwustronny, two-sided, oraz tworzymy sobie materiał generic. Ten generic będzie nam służył jako materiał podstawowy w materiale two-sided i jako front material wybieramy ten generic. Otwieramy sobie materiał generic, robimy go odrobinę jaśniejszy. Pamiętajmy, żeby nie robić maksymalnie biały, ponieważ to nigdy nie będzie dobrze. Włączamy sobie reflection, maksymalnie ustawiamy. Zrobimy sobie odrobinę rozmycie odbić i możemy to zrobić 0,95. Pamiętajcie, jeśli mamy biały materiał i tych odbić po prostu nie widzimy, to tymczasowo możemy sobie zmienić na czarny. Wtedy o wiele lepiej widzimy te odbicia. Oprócz tego możemy sobie zwiększyć odrobinę odbicia, włączając Reflection IOR i wpisujemy na przykład 3.
Teraz wracamy z czarnego na biały i mamy taki materiał. W materiale Two-Sided mamy wybrany Generic i w tym momencie mamy materiał, który powoduje nam, że światło, które pada na wewnętrzną stronę płaszczyzny, będzie widoczne po innej stronie, a nie będzie ten materiał przezroczysty, czyli w ogóle nie musimy ustawiać refraction. Żeby sobie zrozumieć, jak to dokładnie działa, możecie sobie wybrać kartkę papieru i poświecić na tą kartkę papieru od tyłu i zobaczycie, że światło, które pada z tyłu na tą kartkę, widoczne jest. I wszystkie cienie, które padają na tę kartkę papieru, to też jest to widoczne. Taki sam materiał mają właśnie kartka papieru, liść, zasłony i albo mleczne szkło w oprawie oświetleniowej. Włączymy teraz Two-Sided, odznaczymy Can be Overridden, żeby nie nadpisywać materiału tą opcją Material Override. Teraz musimy tylko podmienić ten materiał pomarańczowy na ten Two-Sided. Prawym klawiszem klikamy na Two-Sided, wybieramy Use as Replacement, wybiorę sobie wiaderko, trzymając Alt klikam na to i widzę, że to jest kolor B05 i wybieram Replace in Scene. Teraz widzimy, że kolor pomarańczowy został zastąpiony teksturą pomocniczą V-Raya, więc mamy pewność, że ten materiał się nadpisał. Włączymy sobie renderowanie. No i widzimy, że materiał już jest. Możemy sobie regionem zobaczyć. Materiał odbija nam światło, które wpada przez to okno, więc mamy już ten materiał stworzony. Możemy to zatrzymać sobie. Teraz stworzymy po prostu sobie źródło światła. Zamykamy te okna. Możemy sobie się przemieścić do którejś z opraw. I na przykład wybierzemy tą oprawę, ustawimy sobie tak widok, żeby widzieć dno tej oprawy. Klikamy dwukrotnie na nią, wybieramy sobie Sphere Light i tworzymy sferę. Żeby zobaczyć tą sferę, możemy sobie włączyć X-Ray. Zaznaczamy tą sferę i podnosimy odrobinę wyżej. Tak, żeby to było świecenie na samym dole. Odrobinkę jeszcze wyżej. Teraz włączymy scenę 1, klikamy sobie renderowanie interaktywne i widzimy, że już światło nam się świeci w tych oprawach. Oczywiście trochę za słabo, więc sobie zostawiając render interaktywny otworzymy ustawienie V-Raya. W zakładce światła odszukujemy nasze światło Sphere Light. Ustawimy odrobinę cieplejsze I zwiększymy intensywność na przykład na 150. W tym momencie widzimy, że te oprawy ładnie świecą. Też mamy odbicia od tego okna. Spróbujemy teraz jeszcze zatrzymać ten render. Włączymy sobie materiały, rozwiniemy sobie panel po lewej stronie, wyszukamy tu beton. Ja zazwyczaj nie korzystam z szukania tej na liście u góry, po prostu na dole zaznaczam tą główną grupę i wpisuję na dole concrete. Możemy wybrać ten pierwszy materiał. Prawym klawiszem wybieramy Use as Replacement. Odszukujemy materiał, który jest ten niebieski, jest to kolor I07 i wybieramy Replace in Scene. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że ta tekstura betonu jest za mała. W nazwie materiału widzimy, że ten beton ma 2 metry, więc musimy altem pobrać ten materiał i wpisać tu wartość 200. Teraz w materiale pamiętajmy, żeby odznaczyć Can be overridden. Klikamy na czajnik z rączką i patrzymy, jak to się renderuje. Widzimy, że ten beton zaczyna nam ładnie też odbijać te oprawy oświetleniowe. W scenie jest odrobinę za ciemno. Możemy sobie w kamera zmienić ekspozycję, na przykład z 14 na 13. Pojawiają się lekkie przepalenia, więc możemy sobie w ekspozycji zrobić highlight burn na odrobinę mniejszy parametr i możemy odrobinę kontrast zwiększyć. Teraz widzimy, że ta scena jest o wiele ładniej doświetlona. Słońce jest odrobinę nienaturalne, więc możemy sobie zaznaczyć sunlight i zmienić wielkość słońca na 8 i wtedy cienie na krawędziach będą bardziej rozproszone. Zatrzymamy ten render, wyłączymy render interaktywny, zwiększymy jakość na high, włączymy wielkość na przykład na 2000. Ja w swoim przypadku włączę Swarm, żeby renderowało mi to na kilku komputerach i kliknę sobie renderowanie. W pewnym momencie widzimy, że już szumów prawie nie ma, więc tak naprawdę możemy ten render zastopować i sobie go zapisać.
Teraz zrobimy próbę takiego samego renderu, ale już bez słońca. Żeby to zrobić, to zamykamy to okno, zmniejszymy sobie render na 500, włączymy render interaktywny i sobie włączymy ten render interaktywny, żeby zobaczyć, jak to się renderuje. I nie wyłączając render, zwiniemy pasek po lewej stronie i odszukamy tu zakładkę Environment i też odszukamy światła. Pierwsze co to może lepiej w światłach wyłączymy słońce. I zauważcie, że już słońce nie świeci, ale świeci nam niebo. Musimy to niebo wyłączyć. Klikając na tą gałkę możemy sobie wyłączyć świecenie nieba i wtedy zacznie działać ten kolor. Ten kolor jest wybrany jako czarny, czyli nic nam nie świeci. A chcemy, żeby niebo odrobinę nam świeciło kolorem niebieskim. I możemy to zrobić, wybrać taki kolor na przykład. I możemy teraz zwiększyć moc świecenia na przykład na 150. Oczywiście jest to za mocno, więc zmniejszymy sobie na 50. I sobie zobaczcie, że ten kolor też się odrobinę odbija nam już od ścian bardzo mocno się odbija, a od opraw też widzimy ten wpadający przez okno to światło. Możemy sobie teraz zastopować ten render, zwiększyć wielkość jego na przykład na 2000 i myślę, że high możemy zmniejszyć na medium. Możemy też włączyć sobie denoiser i na przykład wybierzemy preset mild. Włączymy teraz sobie renderowanie, tylko przed włączeniem wyłączymy interaktywny render. Klikamy i teraz jak wyłączyłem interaktywny, oczywiście zmieniło się na high, więc zmienimy z powrotem na medium, klikamy render i czekamy zobaczyć, jak to się wyrenderuje. W tym momencie już widzimy, że wyrenderował nam się ten obrazek. Możemy sobie zobaczyć czas jego renderowania i widzimy, że czas renderowania w wersji medium na dwóch komputerach trwała dosłownie 3 minuty. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, stawiajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku.